Co łączy średniowieczne krucjaty, kasanowę i koszulkę Piwo ukształtowało to wspaniałe ciało Mielno dwa tysiące trzy? Jedno słowo. Wakacje. Jednak z wakacjami jest pewien kłopot. Jaki? Gdyby król Bolesław Chrobry chciał wszystkie swoje cztery córki, trzech synów i jeszcze kilka swoich innych nieślubnych dzieci wysłać na wakacje, to miałby z tym spory problem. Głównie dlatego, że w czasach Chrobrego nie istniało coś takiego jak wakacje. Oczywiście ludzie już wtedy podróżowali, szukali ziemi, jedzenia czy guza. Jednak nie istniał wyznaczony czas na odpoczynek i na jakiś taki zorganizowany urlop. I tutaj pojawia się ten kłopot, bo przy całej naszej wiedzy mamy ogromny problem z ustaleniem raz na zawsze, kto wpadł na pomysł wakacji, dlaczego ten dobrodziej ludzkości to zrobił i kiedy to się stało. Jest parę naprawdę ciekawych tropów, które dzisiaj poznacie, ale najpierw Ładek i jego wołek łozmyślań.
Dzień dobry, Ładek z tej strony. Gdybym miał na nazwisko Kałka i dałbym mojej córce na imię Kaja, a potem moja córka postanowiłaby zostać sportowcem i pływać kajakiem, to by się przedstawiała kajakałka, kajakałka czy kajakałka, kajakałka?
Myślę, drogi Ładku, że jednak większym zmartwieniem byłoby, gdybyś miał na nazwisko Paschalski, a córka postanowiłaby zostać piosenkałką. A propos horrorów, czas na zdanie z książki, którą rzetelnie przerabiają maturzyści, chociaż i tak okaże się, że na maturze była lalka. Czas na przeczytaj w końcu nad Niemnem, a potem niech wali się świat. Równinę przerzynały drogi białe i trochę zieleniejące od z rzadka porastającej je trawy. Ku nim, niby strumienie ku rzekom, przybiegały z pól miedze, całe błękitne od bławatków, żółte od kamioły, różowe od dzięcieliny i smułek. Potrzeba parę wyjaśnień, aby w pełni cieszyć się tymi niezwykłymi opisami przyrody. Dzięcielina to stare określenie koniczyny, a smułka to w teorii różowy kwiatek. Chyba że autorka użyła słowa smułka w zupełnie innym znaczeniu. Wiecie, co jeszcze oznacza to słowo? Ja nie chcę zabierać pracy naszemu ekspertowi od zadawania pytań, więc oddam was w ręce zagadki wujka Radka.
Masz szczęście, Radeczku, żeś się z tymi pytaniami nie wychylił, bo bym cię o połowę ze wzrostu skrócił. O nie masz czym szlastać. Proszę państwa, co innego znaczy słowo smułka? A. Ptaka z rodziny kaczkowatych, który przyciąga samicę, wyrywając sobie pióra z kupra. B.
Różową wysypkę, która jest reakcją alergiczną na ukąszenie pająka. C. Pierwsze stolce noworodka o dużej gęstości i lepkości. No co?
W którymkolwiek z tych znaczeń słowo smułka zrobiłoby z Nad Niemnem ciekawą książkę. Na moment. Odpowiedź na zagadkę na końcu, a przed nami gwóźdź programu. Wakacje. Słowo, które nie brzmi dziwnie tylko wtedy, gdy jest w liczbie mnogiej. Jednak nie zawsze tak było. Jeszcze dwieście lat temu mówiono ta wakacja. Więc powiedzielibyście na przykład, podczas tegorocznej wakacji uprawiałem parawaning. Ugh. Nie wiem czemu, ale słowo wakacja powoduje u mnie fizyczny ból. Zupełnie jak wtedy, gdy ktoś dziękuje mi za coś słowem podziękował. Nie możesz powiedzieć dziękuję? Na całe szczęście dzisiaj używamy formy wakacje. Ale właściwie czemu dokonała się taka zmiana? Według doktora Macieja Malinowskiego wakacja oznaczała przerwę w nauce w szkołach jezuitów i ta wakacja trwała nieco ponad miesiąc i przypadała na cały sierpień. Kiedy później już powszechniej wydłużono przerwę od szkoły z jednego do dwóch miesięcy, to z jednej wakacji zrobiły się dwie wakacje i w takiej formie to słowo zachowało się. W języku angielskim obok vacation znajdziemy też holidays, czyli dosłownie święte dni. Cóż w nich świętego? To słowo nawiązuje do mrocznych, dawnych czasów, gdy jedyna przerwa od pracy albo od nauki należała się raczej tylko z okazji ważnych świąt, najczęściej religijnych. Tysiąc lat temu ludziom nie przyszłoby do głowy, aby zostawić na tydzień pracę w polu i nad morzem podładować baterię, opalić się trochę, czy zjeść zapiekankę za trzydzieści złotych. W ich głowach dzień bez pracy równał się z dniem na jakieś religijne obowiązki. Dlatego w starożytności słowo ferie oznaczało dosłownie dni poświęcone dla któregoś z bóstw, a niekoniecznie jeżdżenia na nartach. Niektórzy historycy mówią, że pierwszych wakacji w dziejach świata powinniśmy szukać owszem w jakiejś obowiązkowej przerwie od pracy albo od szkoły, ale nie z powodu święta religijnego. Mamy mocnego kandydata do tego tytułu. Za pierwszymi wakacjami miał stać dość specyficzny gość, Wilhelm Zdobywca. Najpierw książę Normandii, potem król Anglii. Dzisiaj mówimy ładnie, Wilhelm Zdobywca, ale w jego czasach mówiono o nim raczej Wilhelm Bękart, bo pochodził z łoża nieprawego, z lewego. Wilhelm, można powiedzieć, nie przepadał, gdy ktoś wspominał okoliczności jego urodzenia. Gdy mieszkańcy jednego z normandzkich miasteczek pozwolili sobie na to, to postanowił grzecznie ich upomnieć poprzez obcięcie im rąk i stóp w ramach pouczenia. Mimo to, będąc na plaży, możesz spokojnie wznieść toast za Wilhelma Bęk zdobywcę, bo być może jemu zawdzięczasz wynalezienie wakacji.
Jak to było możliwe? Nasz odrobinkę porywczy król nakazał brać obowiązkowy letni urlop pracownikom sądowym, a potem studentom uniwersytetów. Aby jednak nie przyszły im głupie pomysły w czasie wakacji, to skierował ich do pracy przy zbieraniu winogron. Historycy twierdzą, że chociaż ta decyzja Wilhelma była, nazwijmy to, kontrowersyjna, to jednak mogła być pierwszymi w dziejach wakacjami, które były autoryzowane przez państwo. Na całe szczęście taka forma nie przetrwała do dzisiaj, bo bralibyśmy dzisiaj urlop, aby odpocząć przy zamiataniu ulic. Inni badacze twierdzą, że pradziadka wakacji powinniśmy szukać gdzieś indziej, w pierwszych masowo zorganizowanych wyjazdach w historii. Hmm, tylko wtedy za pierwsze wakacje powinniśmy uznać każdą wojnę. Czy wojna była przerwą od codziennych zajęć? Tak. Była zorganizowana? Jak najbardziej. Czy jechało na nią dużo ludzi? Owszem, więc niby wszystko się zgadza, ale cel jakiś taki mało wypoczynkowy. Mimo to, jak z każdych dobrych wakacji mogliście przywieźć pamiątki. E, łupy wojenne, nieślubnego syna, czy ranę ciętą głowy, bo wróg nie okazał się aż tak bardzo gościnny, jak się wydawało. W sumie na tle tych pamiątek ciupaga przywieziona z nadmorza nie wygląda już aż tak bardzo źle. Chociaż mówiąc uczciwie, gdziekolwiek byśmy nie pojechali, to i tak przywieziemy pamiątkę z Chin. Jakby tego było mało, urlopy wojenne były naprawdę drogie. Droższe nawet od najbardziej niewyobrażalnie drogich rzeczy, jak na przykład wakacji nad polskim morzem. Aby sfinansować wyjazd swojej armii do Jerozolimy, król Ryszard Lwie Serce chciał sprzedać Londyn. Mówił, że stan igła, niski przebieg i bity tylko troszeczkę przez wikingów, ale i tak nie udało mu się znaleźć kupca. Znacznie większy sukces w poszukiwaniu pieniędzy na zbrojne wakacje odniósł inny władca, Robert drugi Krótkoudy, który zastawił swoje księstwo. Ale momencik, Krótkoudy? Cóż to jest w ogóle za pseudonim? Sprawa się jeszcze pogorszy, gdy powiem wam, że ten wdzięczny przydomek nadał mu własny ojciec. Przepięknie można naznaczyć przyszłość dziecka imieniem. Pewne rzeczy się jednak nie zmieniają przez wieki, bo według oficjalnych rejestrów w tamtym roku w Polsce nadano imiona takie jak Żyraf, Myszon, Mrówka, Amnezja i Guantanamera. Ja już chyba bym został przy krótkoudym. Mimo najszczerszych chęci trudno mi uznać przymusowe prace przy zbieraniu winogron czy wyprawy wojenne za pierwsze wakacje w dziejach świata. Gdyby tak definiować urlop, to dzisiaj najpopularniejszym biurem podróży byłaby Legia Cudzoziemska. Zgadzamy się chyba, że cel zorganizowanego wyjazdu powinien być chociaż troszkę wypoczynkowy. Zresztą dlatego używamy słowa wczasy, które podobnie jak wakacje miały kiedyś liczbę pojedynczą. Jeden wczas, ach, też brzmi przedziwnie, oznaczał odpoczynek, wytchnienie, a jeszcze wcześniej pójście spać. Mogliście na przykład powiedzieć, okej, Już nie mam siły, ale oglądamy jeszcze ten ostatni jeden odcinek Miodowych Lat i idziemy w czas. Serię takich odpoczynków i spokojnych snów, czyli wczasów, nazywano wczasami i dlatego tak mówimy na wakacyjny urlop. Nasi pradziadowie na te nieliczne dłuższe wyjazdy mówili jeszcze inaczej, używali słowa peregrynacja, które jakoś nie brzmi szczególnie yy, przyjemnie, trochę jak choroba weneryczna. Wiesz, taka mi się zrobiła tam peregrynacja, ale cichutko. I jeszcze całkiem niedawno na peregrynację mogli sobie pozwolić tylko najbogatsi, a i tak podróże wypoczynkowe były niezwykle rzadkie. Wyjątkiem były znane od wieków tak zwane wyjazdy do wód, aby podreperować swoje zdrowie. Natomiast ludzie nawet w czasach nowożytnych nie potrafili zaakceptować wakacji, które służą w sumie tylko i aż do tego, aby na nich odpocząć. Zawsze potrzebny był im jakiś cel. Tak było z bezpośrednim przodkiem współczesnych wakacji, z czymś, co nazywano Grand Tour, wielką podróżą. Ten fenomen przyszedł do nas z Anglii i nakazywał młodzieńcom podróżowanie po Europie dla zdobycia wiedzy o świecie. Często w towarzystwie przyzwoitki, przyzwoita, tak chyba się mówiło, który dbał o to, żeby nie dochodziło do większych ekscesów. Więc jeździliście całe miesiące po Rzymie, Wiedniu, Florencji czy też Paryżu. Grand Tour odbył na przykład król Jan trzeci Sobieski i wielu twierdzi, że Sobieski był tak mądrym i dobrym władcą także ze względu na swoje edukacyjne wakacje. Zachowały się słowa, które do przyszłego króla skierował ojciec na moment przed wyjazdem. Posłuchajcie, bo są mocniuteńkie. Miłością moją ojcowską proszę was, dla Pana Boga, który stworzył niebo i ziemię, rozkazuję i zaklinam pod moim ojcowskim błogosławieństwem, aby jak najmniej Polaków było, gdzie wy będziecie stać. Serio. Jakub Sobieski przestrzegał swojego syna, że naj, naj, ale to najgorsza sprawa, która może mu się zdarzyć za granicą, to inny Polak. Jak ustaliliśmy, pewne rzeczy się nie zmieniają. Na Grand Tour młodzieńcy przyjeżdżali także do Polski. Jednym z najbardziej znanych gości, który w sumie z Grand Tour uczynił sposób swojego życia, był pierwszy kochanek Europy, Casanova. Jego wizyta zaczęła się u nas dość kiepsko, bo stwierdził, że polskie kobiety są brzydkie. Co? Tego się nie mówi w Polsce. Pewne stwierdzenia są zakazane, jak na przykład wy tu mówicie po rosyjsku, tak? Nie. Casanova po słabym początku zdążył w Polsce jeszcze zadłużyć się u naszego króla, pokłócić się o kobietę z Franciszkiem Branickim i postrzelić go w brzuch. Także aferki się zdarzają także u nas. Zamiast wiedzy o naszej części Europy wyjechał z Wrocławia z chorobą weneryczną. Nie do końca do tego służył Grand Tour. Niektórzy młodzieńcy z edukacyjnych wakacji przywozili nie do końca prawdziwe informacje. Znana jest opowieść o młodym Polaku, który skrócił swoje Grand Tour po Włoszech, bo bał się zimy. Ale jak to? Przecież tam zimy są łagodniejsze niż w Polsce. Owszem, Ale nasz rodak przestraszył się, że jeśli w lecie karmili go trawą, nie wiedział jeszcze, że nazywa się to sałata, to zimą zapewne dadzą mu siano. Brawo, Sherlocku. W ten sposób rozpuszczały się legendy o niecywilizowanych Włochach. Okej, bogaci bogatymi. A co z resztą społeczeństwa? Chłopi o wakacjach mogli zapomnieć. Grand Tour? Jeśli Grand Tour nazwiemy spacer z domu na pole, to jak najbardziej. Mieszczanie? Podobnie słabo. Jeśli ktoś miał rodzinę za miastem, to mógł pojechać i ją odwiedzić. Była to niemała wyprawa. Jeździło się konno albo dorożką. Gdy nie mieliście swojej, to mogliście kupić bilet w dyliżansie pocztowym. Serio, ludzie dwieście lat temu jeździli po Polsce obok listów, ale poczta była pewna i szybka. Jak szybka? Podróż z Krakowa do Warszawy trwała zaledwie dwadzieścia dwie godziny. Pamiętam to jak dziś, długo to było. Wszystko zmieniła dopiero kolej żelazna, która na niektórych odcinkach jeździła szybciej niż współcześnie. Pociągi wzbudziły też w narodzie pociąg do podróżowania dla samego tylko wypoczynku. Plaże nad wodą zaroiły się od pań w skąpych strojach, które zakrywały tylko głowę, barki, ramiona, dekolt, piersi, brzuch, pas, uda, łydki i stopy. Poza tym odsłaniały wszystko. Nieco później, przed wojną, Polacy byli na najlepszej drodze, by mieć regularne i zasłużone wakacje. Niestety nie udało się. We wrześniu trzydziestego dziewiątego na wakacje przyjechali do nas Niemcy i tak bardzo polecali nasz kraj, że niecałe trzy tygodnie później przyjechali także Rosjanie. Im tak się spodobało, że postanowili zostać na znacznie dłużej. O dziwo, nowym otwarciem dla milionów Polaków okazał się P R L. Urlopy obok likwidacji analfabetyzmu były na sztandarach jedynej słusznej partii. Oficjalne dokumenty tak głosiły.
Dzięki wczasom górnik, nauczyciel, hutnik czy włókniarz, który może nigdy w swym życiu nie widział gór i morza, ma możliwość poznania najpiękniejszych regionów naszego kraju.
Oczywiście w myśl zasady regeneracja, indoktrynacja, żeby łączyć przyjemne z pożytecznym. Jednak co by nie mówić, Polacy wtedy jeździli częściej na zorganizowane wyjazdy niż kiedykolwiek w historii wcześniej. Dlatego, gdy wasza babcia wspomina, że kiedyś to było, może odnosić się właśnie do tego. Dość często zakłady pracy wysyłały pracowników na wczasy samemu, bez męża lub żony. W takiej atmosferze kwitły wakacyjne romanse. Jeśli więc babcia wam mówi, że kiedyś to było, to rzeczywiście mogło być. Za najbardziej szykowne uchodziły wtedy domy wczasowe Orbisu. W tamtym czasie trzeba było mocno pokombinować, aby się w nim znaleźć. Kombinowanie na szczęście skończyło się wraz z powiewem wolności w latach dziewięćdziesiątych.
W końcu można było zobaczyć to, o czym wcześniej tylko się słyszało. Wieżę Eiffla, rzymskie Koloseum czy wszechobecne śmieci na ulicach Londynu. Specjaliści tacy jak William Chalmers twierdzą, że po raz ostatni do tej pory nasze podróżowanie radykalnie się zmieniło wraz z pojawieniem się internetu. To internet pozwolił nam przeglądać oferty, porównywać je, a następnie zarezerwować wakacje bez konieczności uśmiechania się do pani, która przydziela kwatery w zakładzie pracy. Dzięki internetowi spadły też ceny zagranicznych wyjazdów, więc nie musimy, podobnie niczym Robert drugi Krótkoudy, zastawić kraju, aby gdzieś pojechać. Na stronie dumnego partnera dzisiejszego odcinka, serwisu wakacje kropka p l, możemy w moment zorganizować wyjazd gdzie tylko chcemy, nawet na Antarktydę. Gdyby Robert Scott miał taką możliwość, to jego wyprawa mogłaby mieć odrobinkę szczęśliwszy finał. W sumie chętnie bym się wybrał na Antarktydę, chociaż może tam być problem z all inclusive. To może Wyspy Kanaryjskie? Albo wiem, o! Karaiby, do Curaçao.
Rzezink drogi, bardzo najmocniej przepraszam, ale nie chcę, żebyś się skompromitował przed całą Polską, bo wstyd, że nie wiesz, jak się ten wyraz wymawia. Nie jakiś Curaçao, tylko Curacao. I też bym chętnie przetestował, bo nigdy nie piłem.
Żyjemy w cudownych czasach, gdzie mamy naprawdę sporo opcji wakacyjnych na wyciągnięcie ręki i to jest zadanie na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach, gdzie chcielibyście spędzić wymarzone wakacje. Jeśli słuchacie tego odcinka w formie podcastu, to po prostu o tym pomyślcie, tym bardziej, że wakacja tuż, tuż. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Poprawna odpowiedź na zagadkę to C. Gdybyśmy ten niemowlęcy wątek włączyli do Nad Niemnem, to zdanie pola wypełnione dzięcielinami i smułkami nabrałyby nowego sensu. Sensowne jest także subskrybowanie Polimatów dwa i kliknięcie łapki w górę. Dziękuję za to.